W ubezpieczeniu upraw, tak jak w innych ubezpieczeniach, są stosowane ograniczenia odpowiedzialności i wyłączenia. Ubezpieczenie dotowane upraw jest regulowane ustawą i to właśnie w ustawie są zapisane ograniczenia i wyłączenia odpowiedzialności. Jakie są największe wyłączenia? Najważniejsze? Nie ma odpowiedzialności za choroby roślin, za błędy agrotechniczne i za szkody wyrządzone przez zwierzęta. Kolejnymi ograniczeniami są franszyza redukcyjna i franszyza integralna. Jak działają? Franszyza redukcyjna, czyli pomniejszenie wypłaty odszkodowania w wysokości 10% wartości szkody. Natomiast franszyza integralna w wysokości 10% mówi o tym, że odszkodowanie jest wypłacone dopiero wówczas, gdy szkody w plonie głównym wynosi co najmniej 10%. Inne zasady są stosowane do suszy, ale o tym opowiemy w kolejnym filmiku. Franszyza integralna jest taką bardzo dziwną franszyzą i żeby dobrze ją zrozumieć, podam przykład. Załóżmy, jeżeli na przykład mamy ubytek w plonie 9%, wtedy nie uzyskujemy żadnego odszkodowania. Natomiast jeżeli jest ubytek w plonie głównym 10 i więcej procent, uzyskujemy odszkodowanie w pełnej wysokości. Zakłady ubezpieczeń, wychodząc naprzeciw rolnikom, próbują zmniejszyć te ograniczenia. I załóżmy, w przypadku franszyzy redukcyjnej niektóre zakłady w ogóle nie stosują 10% udziału własnego. W innych zakładach ubezpieczeń na przykład możemy wykupić ten 10% udział własny za dopłatą niewielkiej składki. Jeżeli chodzi o franszyzę integralną, tutaj mamy możliwość zmniejszenia wysokości franszyzy z 10% do 8%. Dla wielu rolników jest to bardzo istotne, żeby była odpowiedzialność zakładu ubezpieczeń już przy 8% ubytku w plonie. Zapraszamy do kontaktu z nami. Postaramy się wyjaśnić wszystkie niuanse związane z ubezpieczeniami.